Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku, na kolejnych poszukiwaniach. Właśnie idę na miejsce docelowe, ale muszę przyznać, że jest dzisiaj pogoda, konkretny palnik, trzydzieści sześć stopni, także jest ciężko. I właśnie idę, nie mogę za bardzo znaleźć miejsca, bo wszystko jest zarośnięte, także muszę znaleźć jakieś miejsce, gdzie będzie trochę luzu, żeby można było pomachać detektorem. No to nic, idę dalej, szukam i widzimy się za niedługo. Miejscówka znaleziona. Wszędzie zarośnięte bardzo, także jedynie tutaj jest taki kawałeczek, gdzie będzie można coś po, poszukać. Jak widzicie, dzisiaj nie jestem sam na poszukiwaniach. Jest ze mną moja druga połówka. Mam nadzieję, że przyniesie mi szczęście. No to cóż, lecimy szukać. Mam pierwszy sygnał, dosyć mocny, ciekawy, dziewięćdziesiątka.
Chyba jakiś odłamek. Chyba jest to aluminium. Tak to wygląda. Muszę przyznać, że upał naprawdę robi swoje i nawet człowiekowi się nie chce chodzić. Więc nie wiem, jak długo dzisiaj tu wytrzymam, ale zobaczymy, jak się rozkręci sytuacja. Jeżeli znajdę coś ciekawszego wkrótce, to na pewno zostanę chwilkę dłużej, ale jeżeli będą same śmieci, no to za długo tutaj nie będę. Nie dam rady. Nie najgorszy sygnał, nie najgorszy. A. Co to może być? Jakieś kółko. Jakieś kółko, to jakby do łańcucha coś chyba. Tak mi to wygląda. A. Ale pewnie też stare.
No i mamy guzik. Malutki, ale guzik. Coś tam jest chyba na nim napisane, ale będę musiał to wyczyścić wodą. Jaki złoty kolor przebija. Nie wiem, co to może być za guzik, ale lepsze to niż złom. No dobra. Teraz to umyję i zobaczymy, co tam wyjdzie. To nie jest tak źle, jakbym przypuszczał. Guziczki zawsze jakoś tam poprawiają nastrój, zwłaszcza stare guziki. Także jest, nie jest najgorzej. Lecimy dalej.
No i pręcik. Muszę przyznać, że jest tak gorąco, że chyba za długo nie dam rady. Bo naprawdę nie idzie oddychać. I chyba po prostu ten odcinek zrobię na dwa razy. Jutro może nie będzie tak grzało, to jutro bym wyskoczył i po prostu połączę te dwa wypady w jeden odcinek i tyle, no bo naprawdę wykopę jeden dołek i, i mam dość. Może po prostu zrobię tak, że jeszcze jeden, jeszcze jeden sygnał i chyba to będzie na dzisiaj na tyle. Jest naprawdę masakra. No i to będzie ostatni sygnał na dzisiaj. No i na koniec kawałek złomu.
Więc tak jak mówiłem, na dzisiaj kończę i po prostu połączę dwa wypady w jeden odcinek. Także do zobaczenia w innym miejscu. Hej! Jak widać, miejscówka zmieniona. No tutaj na pewno są lepsze warunki do chodzenia, nie jest tak zarośnięte. No zobaczymy, co tutaj uda się znaleźć. No i przede wszystkim pogoda nie jest tak już hardkorowa jak ostatnio. Jest ciepło, ale nie jest aż tak jak było wtedy, trzydzieści sześć stopni chyba, czy pięć. No dobra, także rozpakowuję manatki i lecimy. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Niedaleko tutaj tego miejsca, może dosłownie dwieście metrów stąd, udało mi się raz znaleźć e, dosyć ciekawą rzecz. Medalionik, znaczy wisiorek. I prawdopodobnie z tego, co się dowiadywałem, jest to z czasów średniowiecza, także ciekawa naprawdę rzecz. Zresztą będziecie, widzieliście to już w którymś z odcinków. No to dobra, zaczynam, rozpakowuję się i lecimy. No cóż, sygnał może nie jest zbyt ciekawy. Duże prawdopodobieństwo, że będzie to drucik, ale jest między trzy a cztery. Czasami trójeczka też padło mi właśnie guzik. Czwórka zazwyczaj właśnie był drucik albo gwóźdź. Także jest coś pomiędzy. No i niestety prawdopodobnie gwóźdź, ale zapewne stary.
Czyli ani drucik, ani guzik. Połączenie guzika z drucikiem, czyli gwóźdź. <laughs> No dobra, lecę dalej. W końcu jakiś ciekawszy sygnał po godzinie chodzenia. Także to cieszy. Jest szansa, że może to być łuska. sześćdziesiąt cztery sygnał. Może być łuseczka. A jednak kulka. Taka sporawa. Także jest i kulka. Na pewno lepsze to niż drucik. Ktoś tu strzelał. Sygnał dwójeczka. Dwójeczka, trójeczka. No zobaczymy. Nie spodziewam się czegoś ciekawego, ale no niestety jak się nie sprawdzi, to nie będziemy wiedzieć. Znów gwózdek, ale znów taki gwóźdź dosyć stary. Lipka. Kolejny dość ciekawy sygnał. sześćdziesiąt cztery. Duża szansa, że znów kuleczka albo łuska.
Co to może być? Ale wygląda to na po prostu kawałek złomu. Nie wiem, co to może być za cacko. No nic, trzeba lecieć dalej. O, tutaj jakiś strumyk sobie płynie. Już taki troszkę przysuszony, ale strumyk. No i jest i drucik. Tak czułem, bo sygnał nie był właśnie zbyt ciekawy. No cóż, co zrobić? Chyba jest tu więcej tych drucików. Także dam sobie z tym spokój. No, sygnałek dosyć ciekawy. Takie sygnałki lubię, muszę przyznać. Może, może będzie coś fajnego. Prawdopodobnie jest gdzieś na wierzchu. Okej. No i co to będzie? No i kuleczka. Kolejna kuleczka. Tym razem mniejsza. O proszę, taka.
No i dobra. Lepszy ryż jak nic. Jak się to mówi. Cóż, dalej w drogę. Sygnał szesnaście. Może być jakaś folia aluminiowa, ale nie musi. Muszek tutaj lata chyba milion. Nie chciałbym zaraz być pogryziony, więc trzeba się streszczać. Ale jak na złość, oczywiście nie mogę znaleźć. No i jest folia aluminiowa. Tak jak myślałem, sprawdziło się dziadostwo. Tym razem ciekawszy sygnał. Takie sygnałki, muszę przyznać, mi się podobają. Może być coś ciekawego. Hm. Kawałek czegoś. Ale jeszcze jest resztka gdzieś. Aha. Druga część. Tak jakby to było od paska. Po, po złożeniu. Tak jakby część od paska. Od klamry. Tu kolejna część. I tu jeszcze jedna część. Średniowieczne klocki Lego. Mniej więcej coś takiego.
No i mamy łuseczkę. To jest łuska z tym, prawdopodobnie myśliwy tutaj naparzał z dubeltówki. Dość ciekawy sygnał po długim chodzeniu i będzie to już ostatni, ostatnia rzecz na dzisiaj. No i mamy tutaj taką sprzączkę. Nawet taka jakaś z ozdobą. No. Myślę, że na ostatnią jaką rzecz dzisiaj znalazłem może być. No więc to by było na tyle dzisiaj. Dzięki Wam, że oglądaliście ten odcinek. No i mam nadzieję, że w następnym znajdziemy coś ciekawszego. Także miłego dzionka Wam życzę jeszcze i do następnego odcinka. Hej, trzymajcie się.